Młodzieżowe Mistrzostwa Polski to pierwsze tego typu wydarzenie, jakie odbędzie się w Jeleniej Górze. Dziś z tego powodu zorganizowano specjalną konferencję prasową.
To jest następny sprawdzian dla stadionu. Płyta boiska już wiemy, że dobrze funkcjonuje. Teraz mam nadzieję, że po tych zawodach będziemy wiedzieli na pewno, jak wyglądają bieżnie, jak wyglądają skocznie. I mam nadzieję, że stadion, a jestem pewien, nie tyle mam nadzieję, jestem pewien, że stadion w stu procentach zda egzamin.
Mieliśmy obawy jeszcze kilkanaście tygodni temu, kiedy nikt z nas nie widział tego obiektu, e, aczkolwiek oferta Term Cieplickich była najbardziej ciekawa. E, I też mamy taką jakby politykę w związku, żeby tą lekkoatletykę, mm, takie imprezy właśnie jak młodzieżowe przekazywać tam, gdzie tej lekkiej za bardzo może nie było jeszcze i nie było jakichś zawodów.
Zawody będą się odbywały w sobotę i w niedzielę między godziną dwunastą a godziną osiemnastą. Dla kibiców są obowiązujące bezpłatne wyjściówki. Te wyjściówki można odebrać w dwóch miejscach, albo w kasie hotelu Karkonosze na, przy ulicy Złotniczej, albo w tak zwanej kasie pierwszeństwa na Termach Cieplickich w Cieplicach. Wyjściówki będą wydawane od dwudziestego piątego lipca od, w godzinach od dziesiątej do osiemnastej. Bezpośrednio przed imprezą od dziesiątej będzie można odebrać te wyjściówki tutaj na stadionie, aczkolwiek przed dwunastą kolpot, jakby kolportaż wyjściówek zostanie, zostanie wstrzymany.
Dodatkowo na placu ratuszowym powstanie strefa kibica, w której na żywo na specjalnym telebimie będzie można oglądać sportowe zmagania.